Dzień dobry, cześć wszystkim. E, witam Was w środę, trzydziesty dzień października. E, no i zapraszam na poranny przegląd techniczny. E, zaczynamy sobie od wykresu euro U S D. Tutaj w związku z nowym low z perspektywy interwału właśnie M trzydzieści. Musimy sobie ten układ odświeżyć. Zobaczcie, że tu było przetestowane, były przetestowane te okolice siedemdziesiąt osiem i sześć. No i czekaliśmy na kolejne podejście. Takie podejście się pojawiło w okolicy wczesnego popołudnia w dniu wczorajszym i później dynamiczna reakcja mm, o wartości tutaj no dokładnie patrząc pięćdziesiąt kilka pipsów, prawie sześćdziesiąt, czyli jak na obecną zmienność na tym rynku bardzo fajny wynik. Patrząc nieco szerzej, cały czas utrzymujemy tę, tą tendencję spadkową z perspektywy interwału czterogodzinowego. Czy jest szansa na większe odreagowanie? Zobaczymy. Jeżeli takie odreagowanie by miało się pojawić, chyba tak też sobie pomierzymy, bo zobaczcie, co tutaj się dzieje na H jeden. Dosyć niejednorodnie to wygląda, jeśli chodzi o tendencję. Takie powiedzmy ubijanie średnioterminowego dołka, moim zdaniem tak to się kształtuje i przed nami jakieś większe odreagowanie. Szukając targetu dla tego odreagowania trzy osiem dwa zmierzenia na interwale czterogodzinowym. Zobaczcie, jak to będzie wyglądało, tylko zmienimy jeszcze kolor. No i kurs tej strefy oporu jeden zero dziewięć trzydzieści cztery. No mamy tutaj nieco ponad sto pipsów, natomiast uważam, że lokalnie dosyć ciężko tu obecnie coś pohandlować logicznego, bo te zwroty są takie mało techniczne, więc lepiej sobie skupić się na nieco szerszym T F-ie, poczekać i, i dopiero tutaj wejść, wrócić na rynek. Co do G B P U S D, interwał jednogodzinowy, mm, strefa mierzenia sześćdziesiąt jeden i osiem tutaj dla mnie zanegowana z uwagi na te kolejne podejście, jakie miały miejsce właśnie na H jeden. Ja tutaj przenoszę ewentualne oczekiwania na kolejny współczynnik, czyli siedemdziesiąt osiem i sześć. Tutaj w grę będą wchodziły już te mierzenia głębokie wewnętrzne. siedem osiem sześć FIBO po cenie jeden trzydzieści trzydzieści sześć. Tak patrząc względem bieżącej wyceny bieżącego kursu, około dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć pipsów nas tutaj dzieli na godzinę, no nieco przed, przed godziną dziewiątą, jeszcze przed wystartowaniem rynków kasowych w Europie, tak to wygląda. No i tutaj cierpliwość, czekamy, czekamy na kontynuację podbicia, kiedy w grę właśnie wejdą te mierzenia głębokie. Na początek siedem osiem sześć, jeden trzydzieści trzydzieści sześć strefa oczekiwana.
E, U S D J P Y, e, tutaj tak naprawdę wyrównany ten poprzedni wierzchołek, także to mierzenie cały czas F S sto aktualne pozostaje. Mm, Mamy tutaj odłożoną, e, odłożony, e, punkt początku mierzenia, czyli odkładamy rozpiętość tutaj tego odcinka A B od punktu C i potencjalny punkt D, wypełnienie schematu na korekcie pędzącej jeden do jeden, zielona strefa popytowa w ten sposób tutaj nam się buduje. Mm, Wycena tego wsparcia sto pięćdziesiąt dwa piętnaście, tak, sto pięćdziesiąt dwa piętnaście, nieco ponad sto pipsów, interwał H jeden dosyć szeroki, natomiast zmienność na U S D J P Y w porównaniu z Euro U S D i G B P U S D nieporównywalnie większa, nawet i można powiedzieć średnio razy dwa w ostatnim czasie, także nie jest to wcale jakiś mocno wygórowany tutaj przedział do wypełnienia. Przed południem na pewno będzie ciężko, natomiast jeśli ruch spadkowy będzie generowany, to spokojnie jeszcze dzisiaj jest to do zrobienia. Chyba że będą nowe szczyty, więc ten scenariusz oczywiście musimy sobie aktualizować. Weźcie to pod uwagę, wtedy będziemy te strefy sobie tutaj zmieniali. E, czy wybicie będzie łatwe? Może być trudne też, bo przypominam, szeroki scenariusz na interwale sesyjnym. sześćdziesiąt jeden i osiem tutaj z tego szerokiego swingu spadkowego, dynamiczna, e, dynamiczna taka strefa, y, z dynamicznym tu wybiciem wcześniej, e, co potwierdza nam też jakąś biegunowość tego obszaru. E, no i szeroki, silny opór na tą chwilę utrzymywany. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Na razie poprzednie dwie świece sesyjne takie mm, wyhamowujące, ale z dużym też niezdecydowaniem był dolny cień, górny cień na tej poprzedniej, na tej kolejnej to samo. E, także dzisiaj mm, zobaczymy, czy będzie jakieś rozstrzygnięcie. E, co do rynku złota, są nowe szczyty, dwa tysiące osiemset coraz bliżej na, e, na złocie. Patrzmy sobie na interwał sesyjny i świeca wczorajsza, e, wychodzi na maksima trzydzieści pięć dolarów wzrostowego, e, ruchu, pełna biała, e, świeca sesyjna potwierdzająca ten silny trend wzrostowy na rynku złota, gdzie tak naprawdę na razie oznak ewentualnego odwrócenia zdecydowanie nie mamy. Lokalnie szukając mierzenie F S to taki ostatni odcinek, który może wymagać uwagi, jeżeli chodzi o korekcyjny ruch. On tutaj niemal wypełniony w tym schemacie jeden do jeden. To jest sesja wczorajsza, natomiast troszeczkę zabrakło. Możemy powiedzieć, że praktycznie, praktycznie zachowana ta równość. I odkładając go od obecnego wierzchołka mamy lokalne wsparcie. Zaznaczamy odcieniem zielonym, tylko i wyłącznie tutaj warto, uważam, pozycji długich szukać na tą chwilę. Jakby to jest kwestia ewidentna i kurs tego lokalnego popytu dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt osiem.